Tutaj właśnie stoją samochody rzeźne. Aż tam do tyłu. I konie wyjadą na rzeź. Już są zapakowane w większości. Szok. Szok. Zobaczcie, taki koń trafi do takiej kabaryny.
Yeah!
O. Chociaż nie, bo oni wyjechali stamtąd, a te wchodzą do przyczep. Tam są konie na rzeź, które wiozą. O, tu jest zapakowany duży koń. I teraz czeka kolejka następnych. Będą wprowadzać następne do tego samochodu. O, nawet taki koń. Transport zwierząt wyjeżdża na rzeź. Na rzeź, nie?
Ale teraz pani jedno pytanie, co pani kurwa kameruje samochód?
No bo pan wywozić na rzeź, dlatego.
Ale czego pani kurwa kameruje samochód? To jest mój samochód.